Przenieś się do świata luksusu na Wywrockiego jedenaście w Rzeszowie i żyj w nowoczesnym stylu. Gotowe apartamenty klasy premium z widokiem na panoramę Rzeszowa to idealne miejsce dla tych, którzy kochają piękno miasta. W sprzedaży pozostały ostatnie apartamenty cztero- i pięciopokojowe. Co wyróżnia naszą inwestycję? Apartamenty gotowe już do odbioru. Duże tarasy z widokiem na panoramę Rzeszowa. Wysokie standardy wykończenia, przemyślany design i nowoczesne rozwiązania. Ekskluzywne hotelowe wnętrza powierzchni wspólnych. Inteligentne apartamenty smart. Ciche, szybkie i nowoczesne windy. Ciepły montaż okien trzyszybowych. Wywrockiego jedenaście to inwestycja, która łączy przestronność z technologią i elegancją. Umów się na prezentację i obejrzyj naszą inwestycję na żywo.